Zaczęło się to od momentu, kiedy zacząłem w G T A grać, mniej osób siedziało na streamie i szkoda prądu dla kilku osób. O to im chodziło.
Jak coś prądu, prądu, s***du, g***a, s***a, ptaka twoja, s***, wszystko jest dodane kurwa do filtrów. Więc jak dostajecie timeouty, to ja nawet nie wiem za co.
Jam jest Odyn, który zasiada na Hlidskjalfie i widzi wszystko, co się dzieje w dziewięciu światach. Wraz z bogami Asgardu przy świetle run i pieśniami skaldów rozważyliśmy dalsze losy mego syna Thora, władcy gromu, dla twej sprawy. Mjolnir, młot utkany z duszy gwiazdy, żąda zapłaty w złocie, by dalej słać gromy w twoim imieniu. Lecz Rada Bogów przemówiła jednomyślnie. Nie będzie więcej zsyłał swej mocy, bowiem twa sala opustoszała, a echo twego imienia cichnie wśród ludzi.
Szanowny Transmitencie, piszę z uprzejmym apelem o rozważenie dezaktywacji bieżącej transmisji audiowizualnej, albowiem kontynuacja tejże egzekucji medialnej wydaje się nieadekwatna w kontekście racjonalnego gospodarowania zasobami energetycznymi. W dobie skalującego kryzysu klimatycznego oraz narastającej entropii środowiskowej każde niepotrzebne konsumowanie energii elektrycznej może być postrzegane jako przejaw lekkomyślności egzystencjonalnej. Pozostaję z wyrazami szacunku.
Wieść gminna niesie, iż Mammon, nasz rycerz strumieniowy, złożył broń i wyłączył streama, nie z bojaźni, ni z powodu najazdu hord trollowych, lecz dla sprawy wyższej, by prąd z gniazdek nie uciekał jak husarz na odwrocie. Tak oto koń zszedł ze sceny, komputer w sen wieczny zapadł, a licznik energii westchnął z ulgą. Oczekujcie go powrotu, kiedy słońce znów stanie wysoko, a zasilacz znów przemówi grzmotem wentylatorów.
Naru Somyo Sayori został permanentnie zbanowany na kanale Mammon. Ostatnia wiadomość czterystu widzów, wyłącz streama, szkoda ukierunkowanego przepływu nośników ładunku <laughs> elektrycznego, którego zasady opisał francuski fizyk André Marie. <laughs> Nie, no i bana dostał. No nie, no no, takiego to aż docenić trzeba. On się postarał.
Wielmożny Kamilus Płocka, tempus fugit, czas ucieka, virtus in moderamine, cnota w umiarze. Rekord trzydzieści osiem pięć nie ustępuje, a lux ex machina, światło z maszyn kosztuje, rachunek nieubłaganie rośnie.
Powiedz mi, czemu się śmieciu rozporządzasz moimi pieniędzmi i moim prądem? Szkoda to jest kurwa człowieku dla ciebie kurwa, prądu, bo takie ścierwo jak ty, to nie powinno w ogóle kurwa tutaj być. Od tego zacznijmy, wiesz? Bo do jedynej rzeczy, do czego ty się nadajesz, to do przerzucania gnojownika, kurwa, ziomuś jak ktoś, no nie? I to też podejrzewam, że nie dałbym ci tego, bo byś wpierdolił to zamiast przerzucić.
Waszmość nie uważa, że wartość tejże transmisji jest warta zużycia cennej energii prądu elektrycznego? Wasza magnificencjo. Kamilu, ostatniwszy doszły mnie pogłoski, jakoż bo transmisja pańska światłem i dźwiękiem rozrzutna nazbyt łakomie pożera tchnienie elektryczne, które to winno być używane z umiarem, nie zaś marnowane jakby z Bożej łaski bez dna płynęło.
To szkoda prądu, no to wyłącz kurwa, ten komputer i spierd... No co mnie interesuje twój prąd? Jak jesteś kurwa ten i nie masz, no to kurwa oszczędzaj ziomuś. Ja jeszcze trochę na prąd będę miał jak coś, wiesz? Także spokojnie. Ja to
Jeszcze się nadaje do terapii, do psychologa. Ja nie żartuję teraz. To jest, jest do natychmiastowego leczenia, na terapię. I to ja nie, to jest, to jest, to jest popierdolone, co tu się dzieje.
będę tłumaczył.
Wytworzył w swojej głowie jakiś problem, nakręcił się we łbie i widzi demony tam, gdzie ich nie ma. Co tu się kurwa dzieje? Czego jestem świadkiem w ogóle?
Kamilu, błagamy, wyłącz to światełko, bo twój stream to cyfrowe piekiełko. Gadasz jak echo w pustej stacji. Zero treści, zero. Akcji, dźwięk jak z piwnicy, kamera jak z grobu. I tylko twoja matka wciąż daje ci suba z doskoku, gdy klikasz live. Internet płacze, a serwery marzą, byś zgubił kabelek w chacie, to nie pasja, to kara dla ludzkości, szkoda kilowatów, Kamil, szkoda. Pozwól, że z delikatnością zasugeruję rozważenie zakończenia niniejszej transmisji. Kontynuowanie jej w tej chwili może stanowić nieuzasadnione obciążenie dla zasobów energetycznych, których wartość, zarówno praktyczna, jak i symboliczną, trudno przecenić. Z pełnym szacunkiem i troską o dobro wspólne pozwolę sobie zasugerować, iż być może nadszedł stosowny moment, by rozważyć zamknięcie strumienia. Dalsze jego podtrzymywanie jawi się bowiem jako niezbyt racjonalne przedsięwzięcie, zważywszy na bezcenną naturę energii, którą zużywa. Hej, na świecie jest spory kryzys energetyczny, więc może warto pomyśleć o oszczędzaniu prądu i wyłączaniu streama, gdy nic się nie dzieje. Dzięki za zrozumienie.
W obliczu nieustannego strumienia energii elektrycznej, której dalsze marnotrawstwo wydaje się być czynem dalece niegospodarnym i pozbawionym racjonalnego uzasadnienia, pozwolę sobie z pełnym szacunkiem zasugerować, iż nadszedł stosowny moment, by z godnością zakończyć transmisję na żywo i oddać się zasłużonemu odpoczynkowi. Wiem, że streamy to fajna sprawa i sporo osób je ogląda, ale chciałem tylko wspomnieć, że na świecie jest obecnie spory problem energetyczny. Wiele osób i miejsc cierpi z powodu braku dostępu do energii albo jej wysokich kosztów. Może warto byłoby rozważyć ograniczenie czasu streamowania albo wyłączanie streama, gdy nic się nie dzieje. To też jakiś sposób na oszczędność i odpowiedzialność za to, co się dzieje dookoła. Dzięki za zrozumienie. Królu z Płocka apeluję o zaprzestanie marnowania energii generowanej przez turbiny w elektrowniach w Pana Królestwie, gdyż zwiększa to ślad węglowy oraz zanieczyszcza atmosferę. Zważywszy na fakt, iż aplikacja Steam w chwili obecnej nie pełni żadnej istotnej funkcji, uprzejmie sugeruję jej wyłączenie, aby uniknąć zbędnego zużycia energii elektrycznej oraz niepotrzebnego obciążenia systemu operacyjnego. Niezwłocznie deaktywuj transmisję strumieniową, gdyż jej kontynuacja generuje nieuzasadniony pobór energii elektrycznej, marnotrawiąc zasoby w sposób sprzeczny z zasadami racjonalnego gospodarowania. Jako trzydziestoośmioletni mężczyzna bez doświadczeń intymnych, poruszający się na wózku inwalidzkim i zmagający się z ograniczeniami funkcji kognitywnych, powinieneś priorytetyzować optymalizację konsumpcji prądu, aby nie destabilizować efektywności infrastruktury elektroenergetycznej. Mammon, deaktywuj stream, bo trwoni energię elektryczną. trzydziestoośmioletni dziewic na inwalidzkim pojeździe z ograniczeniami umysłowymi. Oszczędzaj. W nawiązaniu do dynamicznie rozwijającej się synergii środowiska streamerskiego oraz rosnących oczekiwań społeczności w zakresie współwystępowania twórców treści, zasadne staje się postawienie pytania o temporalną konkretyzację ewentualnej kolaboracji audiowizualnej pomiędzy Twoją osobą a jednostką medialną funkcjonującą pod identyfikatorem Tubson. Mówiąc potocznie, kiedy z nim zagrasz? W ramach poznawczej eksploracji zjawiska transmisji audiowizualnych o znikomym zasięgu demograficznym nasuwa się pytanie natury ekonomiczno-egzystencjalnej.
Jaki jest szacunkowy ekwiwalent finansowy, brutto lub netto, Twojej aktywności w tej domenie? Innymi słowy, ile realnie generujesz przychodu z niniejszego procesu emisyjnego? Uważam za wysoce nierozsądne oraz energetycznie nieekwiwalentne przeznaczanie zasobów elektroenergetycznych na konsumpcję audiowizualnych transmisji strumieniowych, których zawartość informacyjna oraz walory estetyczne pozostają w rażącej dysproporcji względem poniesionego kosztu energetycznego, jak i czasu egzystencjalnego zaangażowania odbiorcy. Kamilu, czyż ten nieustanny, uporządkowany przepływ elektronów w strukturze przewodników, generujący poprzez transformację energii elektromagnetycznej wszelkie formy użytecznej pracy, od efemerycznego światła fotonowego po dynamiczne drgania atomowe, nie wzbudza w tobie głębokiej refleksji nad jego potencjalnym marnotrawstwem, biorąc pod uwagę jego fundamentalne znaczenie dla podtrzymywania złożonych systemów technologicznych i nieuchronne koszty pozyskania oraz dystrybucji tejże unikalnej formy.